Hal Vaughan, Coco Chanel, sypiając z wrogiem. Biografia znanej projektantki mody, pióra amerykańskiego pisarza i dziennikarza, a także weterana II wojny światowej, przynosi nowe fakty dotyczące roli, jaką Chanel miała odegrać w czasie okupacji. Po zbadaniu niemieckich archiwów Vaughan formułuje tezę, że Francuska nie tylko kolaborowała z nazistami, ale była również agentką niemieckiego wywiadu. Autor szczegółowo opisuje okoliczności tych wydarzeń, do których doprowadziła chęć uwolnienia z niewoli siostrzeńca kreatorki. Działania podjęte w tym celu sprawiły, że Chanel nawiązała kontakty z niemieckimi oficerami stacjonującymi w Paryżu i poznała swoją ostatnią wielką miłość, barona von Dincklage, wpływowego oficera Abwehry. Według autora w kontaktach z okupantem miał pomóc projektantce jej nieskrywany, wyniesiony jeszcze z klasztoru antysemityzm. Autor koncentruje się na tym fragmencie losów Chanel, ale się do niego nie ogranicza, bo biografia obejmuje całe życie. Opowieść została dobrze osadzona w realiach obyczajowych i politycznych, świetnie pokazuje kontrast między trudną okupacyjną egzystencją przeciętnych Paryżan, a życiem bywalców przyjęć w niemieckiej ambasadzie, w czasie których, tu cytat, szampan lał się strumieniami, a niemieccy oficerowie mówili tylko po francusku. Książka zawiera ilustracje, kopie ważniejszych dokumentów, przypisy oraz bibliografię. Dla zainteresowanych życiem Chanel i tematem dziejów mody pod okupacją. Autor debiutuje na naszej liście.
Barbara Wachowicz, Siedziby wielkich Polaków, Gawędy, część druga. Pierwsza część tej książki była prezentowana niedawno na 18. przeglądzie w tym roku. W najnowszym tomie czytelnik znajdzie teksty poświęcone Konopnickiej, Sienkiewiczowi, Paderewskiemu, Kasprowiczowi, Żeromskiemu, Reymontowi, Wyspiańskiemu, Marii Dąbrowskiej, a także Jarosławowi i Annie Iwaszkiewiczom. Siedziby pisarzy, czy to skromne dworki, domy na wsi, czy jak w przypadku Kołaczkowa należącego ongiś do Reymonta i Kąśnej należącej do Paderewskiego, w tych wielowątkowych gawędach sprawy literackie, narodowe, patriotyczne i problemy rodzinne przeplatają się z kwestiami o charakterze butowym. Wachowicz sięga do twórczości swoich bohaterów, do pozostawionych przez nich dzienników i listów, a także do wspomnień osób, które ich znały.
Dzięki tym tekstom mamy okazję przyjrzeć się codziennemu życiu poszczególnych bohaterów niejako od kuchni. Pojawia się mnóstwo ciekawostek i anegdot. I tak na przykład dowiadujemy się, że choć przekłady dzieł Sienkiewicza ukazywały się w milionowych nakładach w Ameryce, to pisarz uzyskiwał za nie najczęściej symboliczne wynagrodzenie. Zamiast honorarium był to na przykład jakiś prezent. Działo się tak dlatego, że autor Quo Vadis był obywatelem rosyjskim, a Rosja nie podpisała konwencji berneńskiej o ochronie praw autorskich. Książka wyposażona została w liczne ciekawe zdjęcia oraz bibliografię. Rzecz dla szerokiego kręgu czytelników.
Mick Wall, AC/DC, Diabelski młyn. Kolejna na naszej liście książka brytyjskiego dziennikarza muzycznego i prezentera radiowego, znanego polskim czytelnikom z kilku biografii gwiazd muzyki rockowej. Ostatnio wokalisty Guns N' Roses W. Axl Rose na 19. przeglądzie w tym roku. Prezentowana dzisiaj pozycja to portret jednej z czołowych grup hard rockowych, australijskiego zespołu AC/DC. Dodajmy od razu, że jest to opowieść głównie o pierwszej, chyba najważniejszej dekadzie działalności grupy, czyli latach 1973-1983. To właśnie wtedy doszło do wypracowania charakterystycznego brzmienia grupy. Wtedy AC/DC nagrało swoje dwa najważniejsze albumy, Highway to Hell i Back in Black. I wówczas wydarzyła się największa tragedia, która dotknęła zespół, czyli śmierć wokalisty Bona Scotta. Pozostałe 30 lat, zespół istnieje do dziś, autor podsumowuje w kilkudziesięciostronicowym, kończącym książkę rozdziale. Ci, którzy liczą więc na kompletną historię AC/DC, mogą się zawieść. Nie oznacza to jednak bynajmniej, że po książkę Walla nie warto sięgnąć, bo na podstawie materiałów archiwalnych i rozmów stworzył on sugestywny obraz zawierający wszystko, co w rasowej i rockowej biografii znaleźć się powinno. Portrety członków zespołu, zakulisowe szczegóły powstawania kolejnych albumów i omówienie płyt, opis tras koncertowych i pozaestradowej aktywności. Pisze też autor sporo o kwestiach finansowych i przytacza masę anegdot. Wall podkreśla, że chce pisać z bolesną szczerością i rzeczywiście porusza w książce tematy dla członków zamkniętego klanu AC/DC niewygodne, takie jak apodyktyczność, delikatnie rzecz nazywając braci Youngów, stanowiących trzon zespołu, konflikty wewnątrz grupy, kulisy odejścia jej członków, czy miażdżące niekiedy recenzje.
Warto wspomnieć o języku książki. Autor przykroił go do swobody i dosadności, nie stroniącej od wulgaryzmów, z jaką wypowiadają się jego bohaterowie, przetwarzając ją oczywiście literacko. Sformułowania w rodzaju gitarowy zabójca wzrostu siedzącego psa, który był w stanie rozerwać na strzępy każdy kawałek, czy do spieprzenia rock and roll bez żadnego kitu i ani mrumru stary, czy wysokooktanowy hałas, początkowo mogą razić, ale dobrze wpisują się w klimat muzyki i nieco obrazoburczego stylu AC/DC. Pozycja zawiera fotografię i wykaz źródeł. Zabrakło niestety dyskografii. Polecam dorosłym, szczególnie ze względu na dość swobodny stosunek do narkotyków, miłośnikom rocka.
Wojciech Wencel, Listy z podziemia, felietony. Autor, poeta i eseista jest laureatem licznych nagród literackich, m.in. Fundacji imienia Kościelskich oraz imienia Józefa Mackiewicza. Felieton to gatunek twórczości ulotnej, reagującej na to, co się dzieje tu i teraz. Mistrzowie felietonu, a ich śladem podąża Wencel, potrafią jednak harmonijnie przechodzić od wydarzeń bieżących do szerszej refleksji, na przykład o kondycji duchowej jednostki i społeczeństwa, od sfery materii do metafizyki. Autor listów z podziemia nie przestaje zadawać pytań o moralną kondycję Polaków, o zanik zdrowego rozsądku czy wręcz ich instynktu samozachowawczego. Najwyraźniej polemizuje z tymi wszystkimi, dla których szczytem polskich aspiracji jest cywilizacja błyskotek i pozorów oraz przysłowiowej już ciepłej wody w kranie. Nie boi się obciachu z racji przywiązania do chrześcijańskiej wizji świata, czy też uznania, że nasza kultura, ba nasze państwo, mają pewną misję do wypełnienia, bo tego wymaga po prostu geopolityczne położenie kraju i zobowiązanie wobec tych, którzy oddali życie za wolność naszą i waszą. Choć tak często podkreśla, że fundamentem polskiej kultury jest wiara w Boga, nie waha się zamanifestować swej krytycznej postawy wobec hierarchów Kościoła w chwili, gdy ci postanowili uwiarygodnić patriarchat moskiewski służący Kremlowi do realizowania jego imperialnych interesów na Białorusi czy Ukrainie. Snuje niepokojące analogie pomiędzy stanem ducha współczesnych Polaków a ich postawami z epoki poprzedzającej rozbiory. Wiele zjawisk nie przestaje go dziwić, także po bliskiej mu prawej stronie opinii publicznej. I tak na przykład dziwi go, że tylu jest wśród niej naiwnych, bo nie chcą przyjąć do wiadomości, że istnieją obywatele polscy, którzy w wyborach głosują przeciwko suwerenności swego państwa i przeciwko własnej kulturze, opowiadając się za realizacją interesów ościennych mocarstw i zbydlęceniem publicznych obyczajów. Książka atrakcyjna dla czytelników zainteresowanych debatą o kształcie polskiej współczesności, a także dla tych, którym nieobojętne są losy tego depozytu narodowej kultury, który pozostawili nam Mickiewicz czy Słowacki i ich późniejsi spadkobiercy. Polecam.